Na targach Dach Forum w Kielcach odwiedziliśmy stoisko marki VELUX, która obchodzi swoje trzydziestopięciolecie. Krótkie podsumowanie działalności przedstawił Waldemar Czarnocki, menadżer do spraw rozwoju biznesu VELUX Polska.
No to jest piękna historia. trzydzieści pięć lat temu zaczynaliśmy od niewielkiej grupy ludzi. E, rozwinęliśmy się do bardzo dużego, bardzo dużej firmy z olbrzymim wpływem na polską gospodarkę, bo zatrudniamy niemal trzy tysiące sześćset osób w Polsce. E, mamy kilka fabryk, także e, jest to duży o, e, wkład e, właśnie w rozwój, w rozwój Polski. E, produktowo oczywiście, e, zawsze dbamy o to, aby nasze produkty niezmiennie były najwyższej jakości. Wprowadzamy praktycznie w każdym roku dodatkowe produkty, nowe innowacje, tak jak, e, chociażby, em, teraz. E, ale no nie osiągnęlibyśmy tego dzięki naszym partnerom, partnerom biznesowym, dekarzom, których mamy okazję, e, odwiedzić tutaj na targach Dach Forum, ale również naszym pracownikom, architektom, także wszystkim, którzy, e, wspólnie przyczyniają się do tego sukcesu.
Podczas wydarzenia porozmawialiśmy również z Alicją Twardowską, product managerką VELUX Polska. Opowiedziała nam o wyróżnieniu, jakie trafiło do marki podczas targów.
Jesteśmy bardzo dumni, że dostaliśmy nagrodę w kategorii ekologia na targach Dach Forum. Otrzymaliśmy ją za naszą najnowszą kolekcję rolet wewnętrznych z kolekcji Nature. Tutaj te rolety są w większości wyprodukowane z produktów z recyklingu.
VELUX to marka, która nie tylko na stałe wpisała się w krajobraz branży, ale też aktywnie wyznacza jej standardy i trendy. Trzymamy kciuki za kolejne sukcesy.